Przez 3 lata szukałam wsparcia w biznesie w złych miejscach, aż w końcu znalazłam to. Agata, co to są te mastermindy? Jak to działa? Właśnie o tym chcę Ci opowiedzieć. Od lat należę do kilku mastermindów i powiem Ci jedno. To jest najszybszy sposób na realne wsparcie i konkretne rozwiązania. Bo siadasz z grupą przedsiębiorców, mówisz o tym, z czym się mierzysz i na cito dostajesz rozwiązanie. I to jest najpiękniejsze, że oni pomagają bez oceny, bez lania wody i to za darmo. Jest podpowiedź, jest kierunek, jest pomysł, jest konkret, jest motywacja i wsparcie. No i Ty robisz to samo dla nich. I właśnie dlatego w Klubie Lokalnych Firm robimy to za Ciebie, bo wiem, jak ciężko jest taką grupę mastermind zorganizować. Wiem, jak ciężko jest znaleźć ludzi, którzy nadają na tych samych falach, mają podobne doświadczenie do Ciebie i też będą chętni Ci pomóc. Bo my łączymy Cię z osobami z całej Polski, którzy są na podobnym poziomie do Ciebie, no i którzy oczywiście mogą Ci realnie pomóc. Spotykacie się tą zasadą, którą sama stosuję, czyli raz na 2 tygodnie, na 1,5 godziny umawiamy się na początku na 5 spotkań. A potem już często nie chcecie przestać i te spotkania przechodzą do offline'u, spotykacie się na żywo, pomagacie sobie po prostu codziennie, bo tutaj jest najważniejsza relacja, która po prostu zostaje. Więc jeśli czujesz, że brakuje Ci takiego wsparcia, sparring partnera, osoby, z którą możesz po prostu tematy przegadać, kliknij link i znajdź swoją grupę, bo nie musisz działać w swoim biznesie sama.